Materiał ma charakter humorystyczny, miej to na uwadze, jeśli akurat oberwał twój ulubiony film. Dystans zalecany. Co jest nie tak z filmem Wonder Woman 1984? Okej, fajnie to wygląda, ale jeśli to wyścigi i liczy się kto pierwszy, to dlaczego nie pobiegną górą? Wydaje się to trochę prostsze i trochę szybsze. Gdy mała Diana skakała do wody, pozostałe Amazonki były zaraz za nią. Tymczasem na tym ujęciu wygląda, jakby dawały jej solidne fory. Tutaj znowu są blisko Diany, następnie mamy długie ujęcie, gdy dziewczynka już pędzi na koniu, a reszta Amazonek dopiero wchodzi na wierzchowce. Wszystko po to, aby na kolejnej sklejce znalazły się zaraz za dziewczyną. Coś tutaj solidnie pokręcono w trakcie montażu.
You took the short path.
Skąd ona wie, że dziewczynka wykorzystała skrót? Tam były jakieś kamery porozmieszczane na drodze? Rozumiem, że można być ciapowatym, ale co ten gość w zasadzie robi z tą torbą? Wyraźnie widać, że na tym ujęciu dziewczynka jest podmieniona na dublera, albo w ogóle całe ujęcie jest zrealizowane komputerowo. Po co ona zniszczyła kamery w sklepie? Raczej trudno tutaj mówić o działaniu po kryjomu. Poza tym wątpię, aby zdemolowanie trzech kamer załatwiało sprawę, domyślam się, że na terenie galerii jest ich znacznie więcej. Po co ci goście trzymają broń i mierzą w kierunku Wonder Woman, skoro w ogóle z niej nie strzelają?
Oh my God.
Who exactly even stopped this crime?
Rzeczywiście trudno tego dociec, wziąwszy pod uwagę, ile osób było w galerii w trakcie napadu. Jak pokazać w filmie nieporadną osobę? Dziwny chód? Jest. Potykanie się? Jest. Upuszczanie sterty papierów? Jest. Brawo, dobra robota. Na szerokim planie papiery są inaczej rozrzucone niż na zbliżeniu. Zresztą są też trochę nieogarnięte, gdy kobieta już trzyma walizkę w rękach. Na tym ujęciu wystają z boku, a na tym są schowane. W tym momencie Diana pomyślała życzenie, jednak troszkę stoi to w sprzeczności z tym tekstem.
Place upon the object held.
Wypowiedzieć chyba nie jest równoznaczne z pomyśleć, prawda? Gdy kobiety zaczynają spotkanie, na stole leżą talerze z jedzeniem. Po kilku cięciach talerze znikają. Dobra, muszę przyznać, że dawno nie widziałem tak źle zmontowanej serii ujęć, z której niewiele wynika. No i co tu się w ogóle wydarzyło? Szarpią się, nagle na zbliżeniu on odlatuje w bok, a ona mdleje i wpada prosto w ręce Diany. To nie ma sensu. Poza tym, co tutaj w ogóle Diana robi? Śledziła tę kobietę czy jak? Okej, ładnie śmiga na obcasach, tylko że przyszła do tego pokoju w brązowych, niskich butach, które nagle zamieniły się na zielone z wysokim obcasem. Na tym ujęciu ma rozłożoną dłoń, tymczasem po cięciu wskazuje na kobietę palcem. Jest! Mamy! Nasze kochane kopiuj wklej w gazecie. Treść na tej stronie jest dokładną kopią tej strony. Na kolejnych ujęciach zmienia się oświetlenie. Popatrzcie na okolice obrazu. Tutaj mamy kilka pasów jaśniej naeksponowanych, a na zbliżeniu jest już tylko jeden. Dodatkowo zmienia się ułożenie rekwizytów leżących na kanapie. Spójrzcie na książki. Tutaj i tutaj. The History of Roman Culture, Alan Payne. Taka książka nie istnieje. Istnieje natomiast coś podobnego, napisanego przez Roberta Payne'a pod tytułem Antyczny Rzym.
Yeah, I'm just not Great with heels.
Przecież przed chwilą skakałaś na obcasach po krzesłach. Chyba to wystarczyło, żeby się zorientować, że jednak radzisz sobie na obcasach całkiem nieźle. Nie ma to jak zaakcentować urodę jednej osoby, kontrastując ją z kimś, kto ma zeza i do tego robi głupie miny. No dobra robota, gratuluję subtelnego podejścia. Chwila, zaraz, jeśli ten kamień spełnia życzenia, to dlaczego po prostu nie zmaterializował Steve'a, tylko wrzucił go do ciała jakiegoś faceta? To bez sensu.
I wish to be you, the Dream Stone itself.
Super, ale jeśli chłop po prostu chciał osiągnąć sukces finansowy, to nie mógł o to poprosić? Wydaje się dużo prostsze. Steve jest już tutaj od 2 dni, a zachowuje się, jakby to wszystko widział po raz pierwszy. Zresztą sam opowiadał Dianie, że ją śledził przez cały dzień i zaczepił ją dopiero wieczorem na balu. Zatem spory szok poznawczy już powinien być za nim.
Tell me again, you wish you had more help?
Yes, I wish I had more help, but there are just too many calls to take.
Chwila, czy to nie działa tak, że za każde życzenie coś musi zabrać osobie, która to życzenie wypowiada? Zatem dlaczego teraz sekretarka wypowiada swoje życzenie zupełnie bez konsekwencji? To oni mogą sobie od tak wejść na teren lotniska, odpalić samolot i odlecieć? I gdzie tutaj jest jakaś ochrona, straż, obsługa tego lotniska? Wszystko jest opustoszałe?
Ken? What? There's an aircraft on the runway.
O, jednak ktoś tutaj pracuje. I tak spoko, że da się tak bezceremonialnie wejść na pas startowy, odpalić samolot i zacząć startować. Nie do końca się znam na lotnictwie, ale chyba wlecenie samolotem w sam środek wybuchających fajerwerków nie jest do końca dobrym pomysłem. Na tym ujęciu wypadają mu klucze, na kolejnym już z ziemi znikają. O tym właśnie mówiłem. Kamień potrafi tworzyć mury wyrastające z ziemi, ale Steve'a wsadza do ciała Bogu ducha winnego faceta, zamiast po prostu sprowadzić go z powrotem. Diana ściąga koszulę i pod spodem ma swoją zbroję. Tymczasem na poprzednich ujęciach widać, że rozwiana na wietrze koszula ujawnia biały t-shirt, a zbroi nigdzie nie ma. W czasie upadku dzieciaki zostały podmienione na lalki. Oczywiście wydaje się to dość naturalne, trudno dzieci narażać na niebezpieczeństwo takich scen, tym niemniej wyraźnie to widać na ujęciu. Poza tym tutaj Diana wypuszcza z rąk lasso, a po upadku lasso znowu jest zaczepione u jej boku.
It first appeared in the Indus Valley almost 4,000 years ago.
Okej, jeśli kamień istnieje od 4000 lat i z tego, co zbadała kobieta, pojawiał się na przestrzeni dziejów w różnych miejscach i był używany przez różne osoby, to myślę, że na świecie zapanowałby niezły chaos już dawno temu. Patrząc na to, co kamień jest w stanie uczynić, to raczej niemożliwe wydaje się ukrywanie jego istnienia przez tak długi czas.
Your dad is on the absolute precipice of everything.
Właściwie co ten chłop chce osiągnąć? Ma już praktycznie wszystko, równocześnie wprowadzając ogromny chaos na całym świecie. Ale do czego on dąży? Jakie są jego motywacje? Co w zasadzie oznacza dla niego sukces? Tyle pytań, tak mało odpowiedzi.
I just wish I could be with you.
No!
No panie, z tego co widziałem, to chłopak już wypowiedział życzenia. Czy on właśnie funduje im wycieczkę po Białym Domu w samym środku takiego chaosu? Obraz zmienia wysokość, na której jest powieszony. Tutaj jego dolna rama znajduje się bezpośrednio za plecami Diany. Natomiast po użyciu specjalnej umiejętności nagle wisi już wyżej. Na jeszcze kolejnym ujęciu, gdy Diana jest odrzucana do tyłu, ponownie zmienia swoją pozycję.
<laughs> To wygląda, jakby ktoś rzucił na kobietę fragmentem kolumny. Popatrzcie jeszcze raz. Przy okazji po sposobie, w jaki ta kolumna odbija się od ziemi, wyraźnie widać, że to tylko lekki rekwizyt, a nie ciężka bryła.
Hi, I'm Max Lord.
Okej, prowadzi teraz transmisję na cały świat. Pojawia się dość oczywiste pytanie. Co w sytuacji, gdy ktoś nie rozumie angielskiego?
I wish you'd come back. Daddy, please!
W tym momencie życzenie dziecka powinno się spełnić, jeśli utrzymywana byłaby jakakolwiek konsekwencja w scenariuszu. No ale jak widać, tylko niektóre życzenia działają od razu, a inne nie do końca. Dlaczego on w ogóle stanął w tym promieniu? Ogólnie muszę przyznać, że to fascynująca walka wieńcząca film. Diana szamocząca się ze swoim największym wrogiem, czyli wiatrem, i typ śmiejący się do niebieskiego światła. Mistrzostwo.
I renounce my wish! I renounce my wish. I renounce my wish.
Cały finał bazuje na przeświadczeniu, że po długiej, motywacyjnej przemowie Diany wszyscy na świecie cofną swoje życzenia. I tak jak jest to bardzo światłe przeświadczenie, tak jestem się w stanie założyć, że wiele osób by takiego życzenia nie cofnęło. Karnych ptaków.